Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcineczku z Backpack Battles. Ja jestem Zack i jak widzimy, był update. Są zmiany neutralne. No tutaj widzimy. Potion Belt miał clean. A to się zmienił i ja tego nawet nie przeczytałem, bo ja myślałem, że on daje tak, buffa, a potem daje 4 debuffy, chyba tak to było. Albo ja coś źle pamiętam. Burning Coal, Armor, Cold Stack, Resist na 4, Holy Spear, Mana, no to dobrze, chociaż ostatnio grałem, więc. Prismatic Sword, pójdźmy na to dzisiaj, na to dzisiaj. Ja na to jak na lato. Dobra, może dzisiaj bez łopaty, bo. Kurde, chwila. Nie, nie, moment, moment, to trzeba jeszcze inaczej wstawić. O, to tak, Prismatic, jak to dokładnie działało? Magic Item, plus Attack Speed, Vampiric, plus 15% Life Steala, Holy, plus 3 damage'a na hita. Ogólnie byłoby to dobre na Pyro i Dark. To tak, zrobiłbym Helm, Dark, Holy Item i Vampiric jakiś, na przykład Dagger. Dobra, jakoś to tam będzie. To będzie lepsze, świnia czy to? Wydaje mi się, że chyba to na samym początku. Niestety. Dobra, tak to robimy. Bym sprzedał to i to i nawet mi stać na świnię. No dobra. Czyli jeśli chodzi o overall income, raczej będziemy na plus. Tak. Boże, jak jest gorąco, naprawdę. Ale ja wiem, że ja ostatnie odcinki cały czas na to narzekam, ale no to po prostu widzowie wiecie. A, bo to nawet nie było w tym. A ja wygrałem? Ja wygrałem. Dobra. Człowiek już zapomina o takich rzeczach, bo to dla niego codzienność na pewno. To jest Magic w ogóle. Magic dawał. Ej, to nie jest w sumie złe. Customer card. Na promocji, więc kupię. Robimy Lucky Piggy. Chwila, chwila. Kamień. Ten kamień to będzie game changer. Zobaczycie, jeszcze hitnie za 4 i będzie nakrycie. Patrz to. Pyk. 2. Ale przynajmniej trafił. Więc tyle dobrego. Tego się ma tylko Sworda i truciznę. Ja tu walnąłem kryta, więc chyba nie ma szans. No właśnie. Od 3? Dlaczego to walnęło za 3? A, no. No ta, dobra, nieważne. Faktycznie tak jest. Pyk. Pyk, to zwiększa tutaj szanse. Chwila, dwa Burning Coale? Czy coś tu się zepsuło?
Nie mam pojęcia tak szczerze. Ale czy mi to pasuje? No oczywiście, że tak. O Boże, umieram z gorąca. Jest to duszno. Mam otwarte okno praktycznie na oścież. Mam nadzieję, że tego nie będzie słychać jakiejś rzeczy z okna, ale no nie da się funkcjonować normalnie i tak czekałem do dość późno, żeby to nagrać, bo jest 23. Trzeba nagrać odcinek na jutro. Tak to robimy. To jest w ogóle jaki? Fire, czyli nie. A żebym sobie podpalił tego, ale nie. Bow and Arrow. Jest na promocji, to bym to wziął. No nie jest to jakiś wybitny item. To jest dark i to by mi się przydało, bo będę chciał potem zrobić tego. I ogólnie jakoś bym to tu mógł zmieścić. Patrzcie, to robimy tak. To pójdzie tutaj. Zrobimy to tak. I to pójdzie tak. Nadal wszystko się zgadza. Jak w Bazylice w Licheniu. Ja Corrupted Crystal mogę już teraz kupić. O, nie jest to głupie, tak wam powiem. Nie jest to głupie, co właśnie zrobiłem, tak mi się wydaje. O, muszę zainwestować sobie w wentylator. Bez kitu, czemu ja wentylatora nie kupię? Dobra, po tym odcinku wchodzę na jakiś sklep elektroniczny i kupuję. Może jakiś sklep chce ze mną współpracę podjąć? To. Warto pomarzyć. Platinum Customer Card. No, musimy tutaj tak zrobić, żeby było ładnie. Szczęście, czy chcę kolejne? Nie. Kolejny dagger jest ok. Czemu w ogóle nie ma jakiegoś Dark Daggera? Znaczy jest Curse Dagger, ale taki wiecie, Dark Dagger, który na przykład... Co bym mógł w sumie robić? Nie wiem. Co bym mógł robić Dark Dagger? Bo tamten już nakłada debuffy. Może na przykład... Nie, no to by było zbyt mocno, jakby kradł buffy. Nie miałem szans. Patrzcie, gościu ma 4 banany i 3 czosnki. On ma... Jeszcze ma zwiększone leczenie. To jest po prostu, no nie da się tego pokonać. Bym musiał mieć, nie wiem jaki item. Drugi dagger. No kupujemy, no oczywiście, że tak. Po to tutaj jest piasek. To też bym kupił ogólnie i bym zrobił Cup of Discomfort. Bo to mi się przyda na potem.
No kupiłbym te sloty, bo dlaczego by nie? Nie ma nic lepiej do ustawienia. No nie. Kot chyba byłby dobry, nie? Kurde. No, cholipka. No dobra, mówi się trudno. Tu zostałem zmiażdżony. No nie było szans. No i proszę, pierwszy Vampiric Dagger i nie mam już pieniędzy. O, drugie leczonko. No, no, no. Całkiem chwila. Świnia. Nie ustawię tego chyba tak, żeby mieć 4 H, znaczy 8 HP z świni, ale 6 i tak jest dobre. 6 i tak jest dobre. Mamy 4 regena i 2 wampiry, z czego już jeden został ściągnięty. Super, się bawię, tak. Wampiryzm chyba nie działa na ten, nie? No, chyba że to się coś zmieniło, ale wątpię. Gość ogólnie miał pancerz. Ja mu zbiłem ten pancerz, ale no nie ma tutaj szans i tak widzę. No, mhm. To jest unique. I ten. Wszystko to jest jako akcesorium, czyli żadno nie jest. Czekajcie, bo to jest jeszcze food, ale te inne nie. Znaczy natura, natura. Tam to nie używa many. A ja na coś bym mógł zużywać tą manę. To na co? Poczekajcie. Pathfinder trochę bez sensu. Beastmaster. Dobra, bierzemy to. Ja wiem, że... Uuu, najszybciej atakujesz ty. Tak. Może jeszcze szybciej atakuj. Z maną i tak sobie dam radę. Aha. Kolejny Corrupted Crystal jest raczej mi bezsensowny. <clears throat> B, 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 B. Chwila, chwila.
Okej. I tak jest lepiej, bo to będzie przyspieszone, a to nam daje buffy po prostu, więc wiecie. Buffy to jest zawsze dobra sprawa. Ten flet mógłbyś ustawić troszkę inaczej, cofnąć to o jeden i wtedy byś, no ale i tak mnie chyba pokonasz z tego, co widzę, chociaż nie. Ale było blisko, było blisko, to trzeba mu przyznać, że no blisko było. Nie wiem, czy te jagódki to jest w sumie taki dobry pomysł, żeby aż tyle tego kupować. Na razie slotowo jest bardzo dobrze. I chyba tyle. Ja muszę wywalać to na rolowanie, bo ja nie chcę żadnych zwierząt. A mnie po prostu bufy interesują z tego. Gościu ma już dwa takie. Ja Hero Sworda powinienem kupić. O! Ojeju. Tu też w ogóle, nie wiem. XD.
Wow.
Nie podoba mi się moja sytuacja, tak szczerze. Jest 20, nawet 21 bym powiedział. Znaczy, nie, 22, to 2 kosztuje, no ta. Czyli co mi to daje? Szansa na resist. O, i jeszcze tego to zwiększa. No to jest dobre. To jest dobre. Ma podniesioną jedną łapkę koteczek. Więc no, to w ogóle dobrze jest to ustawione wszystko, tak bym powiedział, ale no, niestety kolego, nie miałeś szans. Team w ogóle jest moim zdaniem... Czy mi się w ogóle trafi jeszcze Wooden Sword? Ale zepsułem. Fortuna's Grace. Nie chcę tego. Ja bym zrobił Lucky Piggy. Kolejne. Czy jest mi to potrzebne? Odstawiam, że nie. No i kolejny Bloody Dagger. No i widzowie, no moment. No i teraz mam do użycia, ale to i tak, chociaż będę miał dużo many. Tak, człowiek po prostu się zdecydować się może. Oj, smoczki. Chociaż nie są już tak OP jak kiedyś. W samym początku, to i tak są dość mocne. Dobra, teraz mi się zwiększa szansa na kryta. Dawaj go, proszę cię, proszę cię, proszę cię, dawaj, nie.
Czy ten Wolf Badge może mi się przestać trafiać? Tak, chciałbym tylko poprosić grzecznie. Nie, chwila, chwila. Wolę marchewkę sobie przyspieszyć, bo ona mi będzie dawać empowera. To jest chyba już przesada, ale ja lubię przesadę. I zaraz mamy w sumie 40 golda. Moment, moment. Okej. Podoba mi się to. Jest, dobra. Świnia jeszcze, znaczy ten. Dobra, to czosnek idzie out. Te, co chwila, co ja chcę zrobić? Dobra, nieważne, nic nie robimy. Kolejnego daggera nie potrzebuję. To będzie miał plus 30% leczenia w ogóle wtedy. Tam jeszcze wampiryzm będzie nabijać. Czy to w ogóle się skaluje z tym wampiryzmem? Te leczenie, czy nie? Szkoda, że to się tak szybko odpaliło. No ale nie jest to złe i go pokonaliśmy. Proszę państwa. No dobre to, ale nie. W ogóle ile teraz tych się trafia? Jak nigdy. Jak nigdy, widzowie, jak nigdy. Marchewa jeszcze bardziej przyspieszona. Dobrze, dobrze. Tutaj nie wiem, jak jest ze staminą w sumie, jakoś tak się nie przyjrzałem. Ale chyba dajemy radę. No jest. Zbieramy golda. No chociaż ile to kosztuje? 11. Czy coś innego mam na sprzedaż? W sumie regen. I tak. Prismatic Sword. No teraz to niestety nie będzie jakoś mega OP i w ogóle, ale chyba będzie dobrze. I zaraz to wszystko poustawiamy jakoś inaczej. Ile w ogóle ten Prismatic, ten manet używa? Nie pamiętam, ale wydaje mi się, że jakoś bardzo mało. Świetnie, smoki. No to nie mam staminy, kto by się spodziewał. Ej, czy to nie jest moja ostatnia... Czemu ja jestem taki głupi? Przecież to była moja ostatnia tura.
Jestem zawiedziony. Bo Arrow bił najwięcej. No mi się w ogóle skalował dość nieźle. No nic. Smutek, żal i niedowierzanie. Ja wam dzięki za oglądanie i do zobaczenia.